Cześć, przychodzimy do Was z ciekawym kuponem na weekend oraz z konkursem. Aby wziąć udział w konkursie i powalczyć o vouchery do GO+Bet, zostaw łapkę w górę pod filmem oraz dowolny komentarz. W niedzielę wylosujemy 5 szczęśliwców, którzy zdobędą freebety w postaci 20 zł każdy. Słyszeliście o nowym legalnym polskim bukmacherze GO+Bet? Z kodem DBVIP swój pierwszy kupon masz ubezpieczony i w przypadku porażki otrzymasz 100% zwrotu stawki aż do 1000 zł. Oprócz tego bukmacher oferuje bardzo rozbudowaną ofertę oraz grę bez podatku. Jeśli jeszcze nie masz konta i chcesz skorzystać z pakietu powitalnego, w pierwszym podpiętym komentarzu skorzystaj z linka rejestracyjnego lub wpisz kod DBVIP. A teraz przechodzimy już do naszego kuponu na weekend. Proponujemy taśmę składającą się z 5 zdarzeń. Kurs ogólny to 5 i taki kupon gramy w GO+Bet bez podatku, dzięki czemu zwiększamy naszą wygraną dość znacząco. Dzięki tej promocji mamy do wygrania prawie o 400 zł więcej i walczymy o 2076 zł. Typy po naszej dokładnej analizie są następujące. Wygrana lub remis Legii Warszawa, wygrana lub remis Lecha Poznań, wygrana lub remis Fiorentiny, wygrana lub remis Arki Gdynia, wygrana Manchesteru City. Po więcej wbijajcie na naszą grupkę facebookową, Instagrama oraz Telegrama. Linki w opisie pod filmem. Dzięki wielkie za oglądanie. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!